Uwaga, uwaga! Oto nasze kandydatki na Miss! Uwaga, uwaga! Podajcie swoje imiona!
Jestem Mariolka.
Mariolka!
Malinka, pralinka!
Malinka, Pralinka!
Krajzolka!
Okej, przedstawimy się. Teraz pokażą nam, jak tańczą! Uwaga!
Od Kaci.
Proszę! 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 Dobrze! Teraz ty!
Woohoo! Yeah! Woohoo! Yeah! Sexy! Ha ha! Yeah! Ha! Woohoo! Woohoo! Woohoo!
Dobrze, dobrze!
Woohoo! Gotta gotta go! Gotta gotta get gotta gotta go!
Okej! Ty!
Nie, już śmiała taka nie, nie, dziękuję!
Dobrze! A teraz! Teraz pokażą nam swój talent! Czyli, że muszą zrobić coś ze swoim ciałem, co nikt nie umie. Proszę!
Mariolka.
Aha, już to widzę.
Wymyśl coś oryginalnego.
No Mariolka, dajesz!
Dobrze! Paulina!
Woohoo!
Znaczy no.
Jaka ty jesteś? Jaka ty jesteś?
Malinka, pralinka!
Malinka Pralinka!
Okej.
Okej, to był Jolka!
A teraz...
Jolka Krejzolka!
Jolka Kry...
Okej!
I teraz laska kiełbaska!
O.
Yeah.
Zaraz
Wybierz! Wybierz!
Kotwica!
Okej!
Wracamy do studia TVN!
A teraz jak śpiewają! Jak oni śpiewają?
TVN!
Oh yeah! Oh!
Lubię życie mam, komu ja
Dobra, weź szansę.
Nikt takiego nie chce, nikt
Oh yeah, this is me, this is 1, 2, 3, 4, I don't wanna dance!
Dobra!
I don't wanna dance!
Dobrze!
Jesteś szalona, mówię ci!
Dawaj mi mój
Zawsze nią byłaś, to śni.
Wiem o tym.
Wracamy do studia Złote Tarasy!
Teraz! Powiedzą coś szybko! Powiedzą, Achimini Wili Bebeczewicz Czachowski!
Nie mam zamiaru.
Achimini Pęcie Wyczakowskiej. Kunegunda Konstantynopolitan Cikiewicz Kówna.
Też
A nie, I don't wanna know! Anaj!
Here.
Okej!
Wracamy do studia Pista znak
A teraz ona zatańczy z nią walca wiedeńskiego, ona z nią walca Szwedzkiego.
angielskiego.
Okej,
Nie ma takiego. <laughs> Nie ma takiego.
No! Rama!
No i przeprost kolan, przeprost. No jest taki...
Mnie. Dobra! Teraz one!
Jest. Tim, tam, tim, tam, tam.
Parira, rira, bum, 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 parira, rira, bum, bum. Dobra! A teraz... Przytrzymaj tak. A teraz wy na YouTubie będziecie na te cztery kandydatki głosowały.
W komentarzach.
W komentarzach!
Kiełbaska, pamiętajcie.
To jest kiełbaska, Jolka Krejzolka, Majenka Pralinka,
Jolka Krejzolka. Halinka Pralinka.
Pokręcona Mariolka.
pokręcona Mariolka. Dziękuję!
Głosujcie na nie na YouTube, na komentarzach od 1 do 4. Zapraszamy. Ryj!
Tylko głos!